Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Zapewne znasz takie powiedzenie. Co za dużo, to niezdrowo. Nie przesadzaj. Ja też uważam, że jeżeli nasze życie jest w miarę zbilansowane, jest harmonijne, to jest dobrze. Jeżeli popadamy w skrajności, no to niestety, ale dobrze już nie jest. Podam Ci przykład z solą. Sól taka kuchenna, której używamy do przypraw, jest generalnie zdrowa. Zawiera mikroelementy, różne substancje, które służą naszemu zdrowiu. No ale niestety wystarczy trochę z solą przesadzić, a już powoduje, że zatrzymuje się woda w naszym organizmie, może prowadzić do nadciśnienia, do chorób serca i do różnych powikłań zdrowotnych. A jeżeli na przykład zjedlibyśmy kilogram soli od razu, no to nawet mogłoby to doprowadzić do śmierci. I tak jest ze wszystkim w naszym życiu. Jeżeli czasami używamy czegoś, czy jakiejś teorii, czy jakichś przekonań troszeczkę, to rzeczywiście nic się nie dzieje, mało tego, może nam to służyć. Ale jeżeli zaczynamy przesadzać, no to na pewno obróci się to nam przeciwko nam. To jest tak, że ja generalnie nie lubię w życiu skrajności i nie lubię w życiu, kiedy popadamy na przykład w jakiś fanatyzm. Religia, owszem, na zdrowych zasadach, ale jeżeli już jest fanatyzm religijny, no to już jest szkodliwy. I tak samo jest ze wszystkim, co nas otacza, ze wszystkim w życiu. Jeżeli to ma normy, to nam służy, to jak najbardziej wykorzystujmy to, ale nie przekraczajmy granic, które już powodują, że przesadzamy i cokolwiek to jest, zaczyna szkodzić nam, naszemu życiu i fizycznemu, i psychicznemu. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.